Jak na razie wszystko układa się po mojej myśli. Od podpisania kontraktu minęło już trochę czasu, a ja jeszcze nie do końca przyzwyczaiłem się do mojej obecnej sytuacji. Oczywiście otrzymałem od klubu przepięknie wyposażone mieszkanie, naprawdę dobre wynagrodzenie. Jednak mam świadomość tego, że to było jedno z tych łatwiejszych zadań. Teraz muszę przyzwyczaić się do życia w wielkim mieście, dążyć do tego, aby poznać nowych przyjaciół, aby zdobyć szacunek moich kolegów z drużyny, mieć z nimi dobre relacje zarówno na boisku, jak i poza, aby cierpliwie pracować na dobre zdanie i zaufanie ze strony trenera. Wyszedłem na miasto, aby wyrzucić z siebie czarne myśli. Nawet jeżeli coś mi się nie uda, coś źle zrobię, naprawdę bardzo motywuje mnie ta presja wywierana przez innych, chęć rywalizacji. To wszystko sprawia, że czuję, że nie jestem sam. Stałem się zawodowym, profesjonalnym piłkarzem i to jest właśnie to, co pozwoliło mi odciąć się od starego życia. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem MatroM, jest to kolejny odcinek kariery fabularnej na moim kanale. Dziś oczywiście zagrałem sobie kolejne trzy spotkania, no ale zanim to chciałem wam tutaj wyjaśnić, dlaczego przez tak długi czas nie było żadnego odcinka na moim kanale. Mianowicie z tego powodu, że wiadomo, koniec roku, poprawki, no i musiałem się do tych wszystkich poprawek uczyć. Też trochę chciałem odpocząć od FIFA, nabrać jakichś nowych chęci do nagrywania, także już wracamy oczywiście z karierą fabularną, no i gramy pierwsze spotkanie w Lidze Mistrzów. Jest to mój oczywiście debiut w Lidze Mistrzów, gramy z Juventusem Turyn, także drużyna, która dobrze spisuje się w tym sezonie w Lidze Mistrzów, doszło do oczywiście do finału, także no i zobaczcie, no mamy oczywiście spotkanie Juventus Sporting, no trzeba udowodnić w końcu trenerowi, zawodnikom, moim kolegom z drużyny, że stać mnie na regularne, dobre występy w Juventusie, w Lidze Mistrzów również, ponieważ no wcześniej nie dostawałem zbytnio dużych szans. No także przechodzimy już do spotkania. Tej pierwszej sytuacji dobrze wywalczyłem rzut wolny. Kolejna sytuacja, mamy tutaj rzut, rzut rożny oczywiście, tutaj zobaczcie, rozegrany krótko, nie wiem w ogóle, w ogóle po co podnosił tutaj mój piłkę mój kolega, no ale tutaj zobaczcie, próbowałem jakoś wyjść z tej sytuacji dwóch na jednego, no jakoś mi się w to w jakiś sposób udało, ponieważ wywalczyłem e, oczywiście rzut wolny, no z którym chyba więcej z tej akcji nie udało się wycisnąć. Oczywiście dośrodkowanie z rzutu wolnego bardzo, bardzo słabe, no i Buffon łapie tą piłkę. Kolejna sytuacja, tym razem mamy, mamy akcję prawą stronę, zobaczcie tutaj e, ładny fake shot, zejście do środka na lewą nogę, uderzenie po długim rogu, no ale ten strzał ląduje na bandach reklamowych. Kolejna sytuacja, zobaczcie tutaj bardzo ładny dribbling, tutaj trochę w przypadku e, wchodzę w pole karne, aż się zdziwiłem, że tak prosto gracze Juventusu, e, którzy, którzy spłyną z bardzo dobrej obrony, no pozwolili mi wejść w pole karne, no i mamy już dwa do jednego. E, Kolejna sytuacja, tutaj znowu po raz kolejny próbowałem uderzyć na bramkę Gianluigiego Buffona, no niestety znowu ten strzał za słaby, żeby pokonać włoskiego bramkarza. Kolejna sytuacja, zobaczcie, mamy tutaj akcję zejście do środka, uderzenie, ale znowu fantastyczna interwencja włoskiego bramkarza. Tym razem mamy dośrodkowanie tutaj w tej akcji mało co uczestniczyłem, no w ogóle piłki nie dotknąłem tak w ogóle, No ale oczywiście bramka na dwa do dwóch, także naprawdę bardzo ważny gol, taki gol kontaktowy, dający jeszcze szansę tutaj może na wygranie tego spotkania. Tutaj zobaczcie, wychodziłbym prawie sam na sam, no niestety zostaje faulowany i nawet zawodnik Juventusu nie otrzymał za ten faul żółtej kartki. Ocena meczowa spotkania to sześć i osiem, także dosyć słaba ocena meczowa, no ale no próbowałem, dużo brałem na siebie, także no naprawdę mój zespół nie wygląda w spotkaniu zbyt dobrze, no ale ja próbowałem jakoś, no jak mi to wychodziło, to wy możecie sami ocenić. Także tutaj oczywiście przechodzę od razu, ponieważ odblokowałem sobie taśmę na ochraniacze, także od razu je sobie tutaj założyłem. No i mamy kolejne spotkanie, eliminację do Mistrzostw Europy, gramy z Walią. Zobaczcie, MatroM przygotowuje się do debiutu w meczu reprezentacji, także drugi debiut już w tym spotkaniu, oczywiście jest to debiut w reprezentacji tym razem. No niestety w meczu z Walią nie dostałem szansy od selekcjonera, no za to w meczu z Włochami dostałem szansę gry od pierwszej minuty, także zobaczymy, jak się pokaże. No i znowu tutaj trzeba się z jak najlepszej strony pokazać, pokazać, że stać mnie na regularne występy także w kadrze narodowej. Także Polska-Włochy gramy na Stadionie Narodowym, także zobaczymy, jak to pójdzie przed własną publicznością. Pierwsza sytuacja, zobaczcie, tutaj dobre dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski trochę już się tutaj zamieszał, tutaj jeszcze próbowałem jakoś tą piłkę, żeby mi tą piłkę podali, niestety dobrze obrona włoska funkcjonuje, no i ładnie to wybiła. Kolejna sytuacja, tym razem mamy akcję prawą stroną, znowu ładny dribbling, dośrodkowanie, no ale znowu wybita piłka przez obrońców drużyny włoskiej. Kolejna sytuacja, zobaczymy, mamy dośrodkowanie, no tam jeszcze zablokowane, no ale naprawdę ta akcja dobrze się zapowiadała. Tym razem po raz kolejny akcja prawą stroną, fake shot, zejście do środka, zobaczcie, miałem dużo miejsca, dobre uderzenie, no ale dobra obrona także włoskiego bramkarza. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tutaj mamy ładny dribbling, uderzenie po długim rogu, no już myślałem, że ta piłka wpadła do siatki, naprawdę tak niewiele brakowało, no ale niestety minęła oczywiście ten słupek znacząco. Kolejna sytuacja, mamy akcję prawą stroną, zobaczcie, ładnie wjeżdżam w obronę włoską, no ale znowu wybita ta piłka przez obrońców. Zobaczcie, tym razem ładny odbiór, także pomogłem moim oczywiście tutaj kolegom z drużyny. Tutaj zobaczcie, zejście do środka, strzał lewą nogą, tak, także ta lewa noga no nie wygląda jeszcze zbyt dobrze. Po raz kolejny zobaczcie, no po prostu bardzo dobry występ w moim wykonaniu. Zobaczcie, co robię z obrońcami, no ale niestety no po prostu strzał to jest tragedia. Zobaczcie, po raz kolejny dobre podanie od Jakuba Błaszczykowskiego, dobry strzał finezyjny, no ale świetna interwencja włoskiego bramkarza. Tutaj zobaczcie, po raz kolejny dostałem jeszcze jedną szansę na strzelenie bramki, no i tym razem musiałem już to wykorzystać. Byłem dużo szybszy od obrońców, no i ładnie umieściłem to strzałem finezyjnym obok bramkarza. Także ocena meczowa spotkania to siedem i siedem, także już coraz lepiej, no lepsza na pewno ocena meczowa niż w tym pierwszym spotkaniu z Juventusem Turyn, no ale to też nie jest na razie jeszcze to, czego oczekuję, czego oczekuję, czego oczekuję oczywiście. Także wracałem po tych debiutach w Lidze Mistrzów i oczywiście w reprezentacji wracamy do normalnych klubowych rozgrywek, oczywiście o no, Mistrzostwo Portugalii, także gramy z Gla Vicente, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. Także pierwsza sytuacja, zobaczcie, dośrodkowanie w pole karne, strzał z główki, no już w pierwszej akcji niewiele brakowało, żeby moi koledzy zdobyli bramkę. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tutaj zostaje niby przechwycona ta piłka, no ale ładnie tam powalczyłem, jeszcze odebrałem tą piłkę, uderzyłem, no niestety bramkarz świetnie dysponowany w tym spotkaniu. Kolejna sytuacja, zobaczcie, mamy akcję prawą stroną, dośrodkowanie wprost na głowę, no ale znowu zostaje piłka wybita. Tym razem akcja z środkiem, tutaj zobaczcie, zrobiłem kółeczko, no bo nie mogłem się nijak oczywiście uwolnić od krycia obrońców, no i ładnie ich tutaj wszystkich porobiłem, no niestety ten strzał po raz kolejny, no zły, złe wykończenie, także brakuje tego wykończenia jeszcze w tych moich strzałach. Kolejna sytuacja, zobaczcie, mamy no tutaj też dogodna, bardzo dobra sytuacja, no nie wiem, jak ja tego nie trafiłem. Tym razem dobry odbiór, dobrze popracowałem w obronie, no i ładnie tą piłkę odebrałem. Kolejna sytuacja, zobaczcie, tutaj niby sytuacja bardzo zła, no ale zobaczcie, udało mi się wywalczyć oczywiście rzut wolny. Dośrodkowanie z rzutu wolnego, osiemdziesiąta trzecia minuta, także końcówka spotkania, no i zobaczcie, idealne dośrodkowanie wprost na głowę mojego napastnika, no ale ten po prostu marnuje tą sytuację. No jeszcze tutaj próbowałem coś zrobić w tym spotkaniu, jakoś tutaj jeszcze taki strzał oddać, no niestety zostałem po raz kolejny sfaulowany. Także ocena meczu spotkania to siedem i trzy, także znowu taki poziom siedem zero utrzymuję, no nie, niezbyt mi się to podoba, wolałbym tę ocenę osiem dwa, dziewięć trzy, no ale wiadomo, no osiem i dziewięć, no zresztą wiadomo, każdy by tak chciał. Także mamy tutaj tabelę Ligi Portugalskiej, Sporting zajmuje pierwsze miejsce z dorobkiem dziewiętnastu punktów, drugie jest Porto z dorobkiem osiemnastu punktów, także jeden punkt przewagi nad groźnym rywalem. Także zobaczmy tutaj jeszcze Puchar Mistrzów, tutaj Bayern zajmuje pierwsze miejsce, drugie Juventus, trzecie natomiast Sporting, no ale tutaj różnice nie są duże, to jest jedynie jeden punkt straty do Juventus, także może jest jeszcze szansa, żeby Sporting awansował do oczywiście dalszej fazy rozgrywek z drugiego miejsca. Także przechodzimy jeszcze tutaj do podstawowych kategorii, oczywiście tych ogólny postęp, chciałem podstawowych wyzwań powiedzieć. Ogólny postęp oczywiście to osiem procent, także niezbyt dużo, no ale naprawdę dobrze mi się już dosyć gra tym zawodnikiem, naprawdę ma dobry dribbling, no ale jeszcze tego wykończenia oczywiście brakuje. Także w tym odcinku to powoli byłoby też na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie łapki w górę, jeżeli na bieżąco, subskrybuj kanał. Oczywiście nie zapomnij wpadnięciu na Face'a, także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.